Nazywam się Katarzyna Żółcińska i jestem adwokatką i counselem w Crido Legal. W tym wideo opowiem Państwu o pewnym obowiązku formalnym wynikającym z prawa holdingowego i polegającym na konieczności przygotowania sprawozdania o powiązaniach umownych. Obowiązek przygotowania takiego sprawozdania wynika wprost z przepisu, zgodnie z którym zarząd spółki zależnej uczestniczącej w grupie spółek jest zobowiązany do przygotowania sprawozdania o powiązaniach zależnych ze spółką dominującą za okres ostatniego roku. Jest to przepis o charakterze bezwzględnie obowiązującym, co oznacza, że nie możemy go wyłączyć ani ograniczyć. Warto też mieć z tyłu głowy cel tego przepisu, którym jest ochrona wspólników i akcjonariuszy mniejszościowych oraz wierzycieli spółki zależnej. Jeżeli chodzi o formę i kwestie formalne związane ze sporządzeniem sprawozdania, to warto zacząć od tego, że przepisy K S H dają nam możliwość przygotowania sprawozdania o powiązaniach umownych albo łącznie ze sprawozdaniem z działalności czy sprawozdaniem finansowym.